Nie mówmy o tym.
Co się wydarzyło?
A tego nie wolno akurat mówić, to wiem, że nie wolno mówić o takich rzeczach, to może lepiej nie mówmy.
<laughs> No powiedz mi tak, kurwa, naokoło. Na okrętkę, na okrętkę, na okrętkę mi powiedz.
Nie ma chuja, kurwa. Pamiętasz, jak rozmawialiśmy o tym, że alternatywki zazdroszczą żyrandolom, że wiszą? <laughs>
<laughs> Nie pamiętam, ale zapowiada się ciekawie.
No dobra, okej, to nie było tematu.
<laughs> No mów, kurwa, jak już zacząłeś.
No to czternastu facetów dziennie ma tak, taką rozkminkę, nie?
Ja myślę, że czternaście na czternaście. Ja przede wszystkim. Opie, ja wstaję rano.
No ja...
Zobacz, jaki czeku, jak brzmi mój donate.
Ja pierdolę, znowu, kurwa, się obudziłem.
Budzę się codziennie, otw- otwieram oczy i mówię, kurwa, znowu w tej Polsce. I już mi się odechciewa wszystkiego.
Ja nie, ja zawsze jak wstaję rano mówię, kurwa, znowu nie umarłem we śnie.
<laughs> Kurwa, znowu udało się obudzić, może jutro się uda.
<laughs> I zawsze z tą samą nadzieją.